Witam was, to B Z osiem zero zero jeden, a to jest kolejna misja z Call of Duty United Offensive.
Und zwar wirft er vom feindlicher Truppen vor.
I wisimy na drzewie. To jest kontynuacja misji Bombowiec.
Wir haben nur Zeit verschwendet. Niemand hat den Absturz überlebt. Warte mal. Ich muss mal eine Stange Wasser an die Ecke stellen.
Idą sobie Niemcy. Yy, znaczek, że są nasi, super. Ale nie do końca. Wisimy, wisimy.
Was zum Teufel? Achtung!
Teraz chyba coś...
Engländer!
O!
Achtung!
Jest.
Angriff!
Brytyjczycy na czele z Watersem.
Find cover!
Waters jest... Um, nie, Ingram. Ingram. Sorry.
You can come down now. He won't give you any more trouble. Major Ingram, S O E. Our friends from the Dutch Resistance saw your plane go down, so we decided to have a look in case Jerry got too curious.
Dobra. Musimy sobie wziąć broń, bo z niej za daleko nie zajdziemy.
Grab a weapon from one of those dead Jerry's followers. We have an important train to catch. Once that is sorted, we'll get you home right as rain.
Dobra, to jest nowa broń, która, ta, którą trzymam, została wprowadzona właśnie w United Offensive, czyli Wobbly M K cztery.
Let's go.
Dobra, ta misja bardzo mi się podoba, taka fajna, taka tajniacka. Mówię, jakąś chyba mgłę weszłem przed chwilą. Domki. Od razu informuję, że po tym filmiku pojawi się kolejny filmik, mianowicie informacje.
Easy, lads. Careful. Shh! Down. German patrol. Doyle, find some cover.
German. Mam osłonę. Dobra. Strzelamy.
Take cover!
No zaraz będziemy więcej amunicji od tych Niemców. Co nie mają zabronić takie, takie inne odgłosy wydają. Wcześniej takich nie słyszałem. No zaraz zobaczę się. Mogą mieć M P czterdzieści cztery, bo M P czterdzieści cztery niekiedy wydaje taki dźwięk, jak strzelają z niego Niemcy. Albo zwykły M P czterdzieści. Amunicji nie dasz? Ammo. Tak, to było zwykłe M P czterdzieści.
Way too much bloody activity on this road.
Jak mówiłem już.
Cover me! We have to cut through the forest.
Dobra, a w tym bunkrze nie ma nic? Czy w tym, w tym, w tym, w tej wie-, jak to się nazywa, no? Zapomniałem. Ale to są Brytyjczycy, to są chyba, ci są, oni są wieśniakami, tak mi się wydaje, bo nie mają wojskowych stroi, to są chyba ci chłopacy z okolic pobliskich.
There's a farmhouse up ahead. Let's clear it out so it doesn't come back to haunt us.
A ten chyba był w wojsku jednak. Chociaż nic nie wiadomo. Nie wiadomo nic o przesz-, przeszłości Ingrama. Oprócz teraz. No.
They haven't seen us. Hold your fire. Get up as close as you can.
Dobra, ten moment jest taki... Trzeba jak najbliżej podejść i po cichutku. Dobra, już nie musimy być cicho. A teraz musimy... Wow! Tak. Dobra, save. Musimy uważać w tym domu, żeby nie skaleczyć się, bo tu będzie nie za dużo apteczek i Niemcy będą nas zachodzić od tyłu. Albo nam wyskakiwać. O! Właśnie o takim wyskakiwaniu mówiłem. Teraz nas od tyłu będą chcieli. Ej. No, ileż masz życia, chłopie? A, ale bolało. Dobra, sprawdź, czy nie ma tu już kopów. Dobra, nie ma. Okej. To trochę bolało. O. Mm, nie dosięgam. Muszę ich tak pozabijać. O, ale się ścięło. Dobra, ja idę tam do przodu sprawdzić. Au. Dobry jest. Zabiję go z pistoletu. Nie da rady. Tak da radę. Dobra, F pięć. Teraz chyba wyskoczy jakiś ten wóz. Jak, tak, jak dobrze pamiętam. Jest, tak. Wow. Ktoś chyba tu fajerwerki podłożył. No kurde, zniknąłem P czterdzieści, no. Wiecie? Mam dla was radę, nie podchodźcie do ognia.
Over here. All right, we're done here. Follow me. Move!
Dobra. Musimy dotrzeć do takiego mostu. Hmm, hmm, hmm. Hmm? Dobra.
Doyle, stay close. You're not shooting from ten thousand feet.
Bo do góry chcę iść. Ta ciężarówka jakaś.
You're in the war now.
O, tutaj też będą Niemcy.
Get moving across this ridge.
Ach, piękny strzał. No dobra, to się będę z nimi męczyć. Już nie dorzucam ten granatem, nie. Dobra. Dobra, to wszyscy. Niech mi się wydaje. Okej.
Die
Ale zabici. Bierzemy jeszcze ammo, które przyda nam się w naszej podróży. Że tak to ujmę.
Squad, move up!
No patrz, jak się schylił. Już był taki ładny head wycelowany.
Spread out! Spread out!
Kurde. Okej, teraz musimy się bardzo wysilić. Bo ci co chwilę będą chodzić do, chyba do M G trzydzieści cztery, albo tam jest M G czterdzieści dwa. No. Szkopy. Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to sejwowanie. Jeśli wam przeszkadza, to je ograniczę, nie? No, przynajmniej postaram się. Ale tak no, zwykle za bardzo nie sejwuję. No ale zgon nie wiadomo kiedy może się trafić, nie? M G trzydzieści cztery. Ach. A już mamy prawie full M ammo. Eee, ja, full. Tak mało. Co oni tak mało mają mało amunicji w tym?
Quiet, lads. Doyle, get over here. We've got to get through this tunnel. Expect the worst.
Dobra.
This has been a picnic up until now.
Doyle. To się tak nazywa. Dobra, teraz fajny momencik. To, to już zaraz koniec. Powiem wam, że to chyba już zaraz koniec będzie misji. Znaczy tak faktycznie już jesteśmy blisko końca. Kurde. Bo ile pamiętam, tu zaraz będzie... No zresztą zobaczycie, nie będę wam mówił, bo nie wszyscy oglądali moje walkthroughy na kanale B G osiem zero zero zero. Nie będę tego zdradzał. I też niektórzy sobie nie grali w United Offensive, a tam może przekonam was do tej gry, bo gra ma naprawdę świetne misje.